Zawsze z największą przyjemnością informujemy Państwa o wszystkich imprezach organizowanych przez harcerzy tutaj chicagowskich. Dziś mamy kolejną taką okazję. Witamy panią Alexis Wagner, hufcową hufca harcerek Tatry. Witam serdecznie.
Witam. Czuwaj.
Czuwaj. A spotykamy się, żeby powiedzieć Państwu o wspaniałej imprezie, która już w ten weekend odbędzie się w Busse Woods. Harcerstwo on Run. Co dokładnie się tam wydarzy?
Organizowaliśmy bieg 5K, czyli 5 kilometrów, jako akcja zarobkowa, ponieważ nasze harcerki i harcerze jadą w tym roku na 10. zlot światowy w Północnej Karolinie w Stanach Zjednoczonych. To jest wspaniała okazja dla naszą młodzież, żeby spotkali swoje bracia i siostry z innych krajów, polskie harcerki i harcerzy tacy jak i oni są.
Z całego świata.
Z całego świata, z Argentyny, z Australii, z Kanady, z Wielkiej Brytanii.
No ponieważ zlot będzie tak blisko, tutaj u nas w Stanach Zjednoczonych, no to przydałaby się mocna reprezentacja.
Tak, przydałoby się. My wysyłamy z okolicy Chicago, w Chicago i przedmieście wysyłamy około 160 harcerek, harcerzy, wędrowniczek, wędrowników i instruktorek, instruktorów.
No ale żeby to zrealizować, potrzebne są pieniądze. I stąd właśnie te imprezy, które mają posłużyć jako fundraisers, jako możliwość do tego, żeby zdobyć trochę pieniążków, żeby móc trochę ulżyć rodzicom harcerzy i harcerek.
Tak. Tak, to jest troszkę kosztowne. To jest 900 dolarów dla harcerek i harcerzy i 1250 dolarów dla każdego wędrownika i wędrowniczki. Tak, to jest drogie, ale przygody są wspaniałe i te wspomnienia, co te harcerki i harcerze będą mieli po zlocie, będą mieli do końca życia.
Oczywiście. Do końca życia, na pewno. Co dokładnie wydarzy się teraz podczas Harcerstwo on a Run? To
So, zapisy są przez internetu, można nam znaleźć na Facebooku, albo można pójść do raceroster.com, tam można znaleźć Harcerstwo on the Run. Rejestracja kosztuje 55 dolarów i za to dostaniesz koszulkę pamiątkowa i będzie muzyka, będzie jedzenie i będzie dużo uśmiechów i radości.
Czyli oprócz samego biegu jeszcze taki mały piknik.
Oprócz samego, tak. Tak, właśnie, będzie fajna zabawa, pogoda wygląda dobra na teraz. Trzymamy kciuki, że będzie do niedzieli słoneczna pogoda.
No właśnie, będzie sucho i będzie słonecznie, nie będzie za gorąco, więc będzie można i biec, i maszerować w bardzo komfortowych warunkach. Czy trzeba być harcerzem albo harcerką, żeby wziąć udział?
Nie, nie trzeba być harcerzem ani harcerką, żeby brać udział. Szukamy wszystkie te, które sympatyczy harcerstwa.
Świetnie. Ile kosztuje udział w biegu?
55 dolarów, żeby rejestrować się i większość Większość tych pieniędzy przechodzą do naszej organizacji, żeby zafundować tą wyprawę na zlot światowy.
55 dolarów. O której zaczynamy?
Bieg zaczyna się o 11. Jeżeli ludzie, którzy są zarejestrowani, mogą odebrać swoje pakietki, gdzie ma ta koszulka i tak dalej. W sobotę u naszego domu harcerskiego, co jest 63 434 West Belmont, albo w samemu rano przed biegiem, zaczynając od 9:30.
Na miejscu przed biegiem. Wiem, że słucha nas teraz mnóstwo pasjonatów biegania. To będzie dobry trening przed biegiem niepodległości, na przykład, który organizuje Radio 103.1 FM od wielu, wielu, wielu lat. Taki moment na przetarcie, no i rzeczywiście pomoc. Ilu harcerzy i harcerek jest w tej chwili w Chicago?
I ruch harcerzy i harcerek, tak, który w harcerstwie wszystko prowadzimy po polsku. Utrzymywamy ta kultura polska, ten język polski. Szukamy te same osoby, które biegają w tym bieg niepodległości, żeby załączyli się do nas.
No właśnie. Ale ilu was jest? Ilu jest młodych harcerek, młodych harcerzy, zuchów?
Na terenie Chicago jest około 500 harcerek, harcerzy, zuchy i skrzaty, plus instruktorki, instruktorzy oraz nasze koło przyjaciół harcerstwa i organizacja starszego harcerstwa.
500. I jesteście podzieleni na hufce, prawda?
Większość jest na Tak.
Dla niewtajemniczonych teraz, drodzy Państwo, harcerstwo 101.
Tak, harcerstwo, tutaj mamy hufiec męski i hufiec żeński, to jest hufiec harcerek Tatry, hufiec harcerzy Warta, które są nasi braci. Poza tym mamy koło przyjaciół harcerstwa, które nam wspiera finansowo i pomaga w takich wyprawach tak samo i jest organizacja starszego harcerstwa, ale większość należą do albo jednego hufca, albo drugiego.
Świetnie. A organizacja dysponuje również wspaniałym obozem w Camp Norview.
Tak, mamy własny teren w północnym Wisconsin, tak, to jest wspaniałe.
Jak ważne jest bycie częścią harcerstwa dla tej młodzieży? Młodzież, która należy do harcerstwa, przechodzi szkołę życia, wydaje mi się, że uczy się odpowiedzialności, nabywa takie cechy, które w dzisiejszym czasie jest trudno nabyć.
Jedna instruktorka, która mnie wychowała, mówiła, że młodzież harcerska to jest elitarna młodzież. To nie jest szkoła, harcerstwo to jest sposób życia. To jest gdzie harcerki i harcerze, młodzież nasza, polska, może uczyć się nie tylko o kultury i tradycje polskie, ale taki styl życia, gdzie oni służą i niosą chętną pomoc bliźnim, służą Bogu, służą Polsce, służą ojczyznę, nie tylko Polskę, ale też w Stanach Zjednoczonych.
To jest niesamowite. Harcerki i harcerze, którzy przechodzą przez nasze szeregi, nawet jeżeli nie zostają do stopnia instruktorskiego, to oni mają te koleżanki, koledzy do końca życia.
Do końca życia. Świetnie. To cieszy bardzo. Cieszy bardzo, że 500 dzieciaków w tej chwili chce kultywować te tradycje tutaj w Chicago. Tradycje bardzo, bardzo piękne, bo harcerstwo polskie działa tutaj w Wietrznym Mieście od... No proszę.
75 lat już. Obchodzimy w tym roku właśnie 75. rocznicę harcerstwa w Chicago.
Więc apel, drodzy Państwo, jeżeli lubicie biegać, jeżeli lubicie chodzić, jeżeli lubicie kontakt z naturą, wybierzcie się do Busse Woods w tą niedzielę. Początek o godzinie 10:30.
Start race jest o 11, ale już będzie można być na miejscu o wpół do dziesiątej.
O 11. Super. Więc zapraszamy bardzo serdecznie. Pogoda już jest zamówiona, na pewno będzie piękna.
Tak.
Busse Woods to dosyć spory teren. Na której polanie dokładnie trzeba się pojawić?
Gaj numer 26.
26. Drodzy Państwo, Busse Woods, ta niedziela, 21 kwietnia, Harcerstwo on Run, przyłączamy się i pomóżmy wysłać do Karoliny Północnej jak najwięcej harcerzy z Chicago. A moim gościem była dziś pani Alexis Wagner, hufca harcerek Tatry.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Czuwaj.
Czuwaj.